Jeżeli chcesz włożyć kartę pamięci do Motorola Edge 60 Fusion, to będzie Ci potrzebna igła, która pomoże nam wyciągnąć tackę na kartę SIM, do której oczywiście wkładamy kartę pamięci. Na dole urządzenia znajdziemy naszą tackę, znajduje się ona w tym miejscu. Spróbujemy fokus, gdzie jest fokus? Proszę bardzo, tutaj mamy naszą tackę i po tej lewej stronie od tacki, przynajmniej kiedy patrzymy z tej strony, mamy dziurkę, do której musimy włożyć naszą igłę. Także wkładamy igłę do środka i kiedy już mamy igłę w środku, to musimy z użyciem lekkiej siły docisnąć tak, aby nam ta tacka lekko wyszła. I teraz za pomocą palców, paznokci możemy wyciągnąć tackę do końca. No i teraz musimy znaleźć nasze miejsce na kartę pamięci. Jest w tym miejscu, jest to oznaczone jako SD. Tak jak tutaj widać. I teraz możemy włożyć kartę pamięci, tak aby pasowało oczywiście kształtem. I musimy tak włożyć, aby ta karta nam nie wystawała w ogóle. Tak jak widać, jest ona równo włożona. Słychać nawet taki drobny klik, jeżeli uda nam się w pełni włożyć tę kartę. No i w zasadzie to tyle. Tak jak ten telefon leży teraz z ekranem do góry, to karta SIM powinna być do góry. Teoretycznie tutaj jest miejsce na kartę SIM, tutaj na odwrocie mamy kartę pamięci, więc w ten sposób wkładamy tackę z powrotem do telefonu. Dociskamy palcem, tak aby nam ta tacka w ogóle nie wystawała. Jeżeli mamy problem z włożeniem tacki z powrotem do telefonu, no to trzeba oczywiście upewnić się, że ta karta pamięci jest prawidłowo włożona do tacki. I to tyle. Jeżeli możesz, to zostaw łapkę oraz suba. Dzięki za obejrzenie i do zobaczenia.